Tort ze zranionym sercem, z którego wypływa jakby krew. Nie no, wszyscy dobrze wiemy, że to nie krew, tylko jakiś pewnie soczek malinowy czy coś w tym stylu. Ale zobaczmy, jak to jest zrobione. Okej, kształt serca robimy sobie z koła. Zostały odcięte dwa kawałki i przyklejone do góry. Jakiś krem śmietankowy, frużelina wiśniowa. Oj, zobaczcie, jakie cwaniaczki. Nie pokazali nam, jak jest to zrobione. Po pierwszej warstwie od razu zrobili drugą i pokazują nam praktycznie otynkowany tort. Teraz zdobienia. Ale ja i tak Wam powiem, jak to jest zrobione, bo już gdzieś u kogoś widziałam. No więc napełnia się taki jakby balonik z jakimś syropem. Znaczy, no nie do końca jakimś, bo najlepiej, żeby był czerwony, więc jakaś malinka, czy tutaj jak mieliśmy na spodzie frużelinę wiśniową, czy też czereśnie, no to pewnie w tym baloniku też było coś w stylu z wiśniami. No i wkłada się to do tej warstwy, zakrywa tynkiem, biszkoptem, a później podczas krojenia wydaje nam się, że z tortu leci krew.